E, witam wszystkich. Nie chce mi się pisać, więc opowiem, jak dzionek dzisiaj mi minął. E, <clears throat> byłem na zakupach z Ewą, większych ze względu na koronawirusa. E, postanowiliśmy, że trochę więcej będziemy kupować niż zwykle, żeby trochę odkładać tego jedzenia. No, najpierw byliśmy w przychodni, ale w ogóle to cały wyjazd miałem pechowy, bo odpaliliśmy samochód, ale stwierdziłem, że mam za słabo napompowane koło tylnie. No to po krótkiej chwili stanęliśmy i wyłączyłem taką elektryczną ładowarkę i dopompowałem koło. E, akumulator okazuje się, że był słaby i przez tą ładowarkę, pompowarkę wyczerpał się do końca i nie mogliśmy odpalić i jechać dalej. Ale koło się napompowało. Także poprosiłem jakiegoś tam gościa, żeby mi pomógł odpalić od swojego samochodu. W ciężkich bólach, ale jakoś odpaliliśmy. Dzwoniłem najpierw do Bartka, żeby mi przypomniał, co w jakiej kolejności, gdzie się podłącza. Oczywiście Bartek przez pięć minut nie odbierał telefonu. Eee, no ale jakoś udało się to wszystko odpalić. Potem pojechaliśmy do przychodni. Tam jeszcze drugie koło dopompowałem, a samochód się naładował w międzyczasie trochę, bateria. Wywiało mnie trochę. Za pierwszym i za drugim razem, bo dzisiaj bardzo wiało, było chłodno, nieprzyjemnie i mało słońca. Więc nie wiem, gdzie jest to ocieplenie klimatu, a już mamy marzec. A potem e, zaliczyliśmy Lidla, zresztą ulice pozamykane, remonty i tak dalej, także też niezbyt mi się jechało. E, pojechaliśmy nie do Lidla, tylko do Aldiego. E, tam zrobiliśmy dość spore zakupy, że aż wysypywało się z koszyka głębokiego. No ale taka panika, że lepiej wykupić. Więcej powiem w drugim nagraniu, bo mi się już tutaj widzę czas kończy. A więc na razie. Pozdrów Kaziu.